Heath Ledger wszedł tak głęboko w rolę Jokera, że sam zaczął się bać tego, co z niego wychodzi. A to dopiero początek. Dziś odkryjesz siedem mrocznych faktów o Mrocznym Rycerzu, które sprawią, że spojrzysz na ten film zupełnie inaczej. A ostatni fakt to historia, która dosłownie łamie serce. Heath Ledger naprawdę prowadził dziennik Jokera. Pisał tam swoje myśli, cytaty, dziwne żarty, a nawet wklejał zdjęcia swoich komiksowych inspiracji. Żeby się wczuć, oglądał filmy takie jak Mechaniczna Pomarańcza i Lśnienie. Mało kto wie, że dziennik ten wciąż istnieje i można go znaleźć w sieci. Eksplozja szpitala w filmie była prawdziwa. Nolan chciał jak najmniejszą ilość efektów specjalnych, więc postanowił naprawdę wysadzić cały budynek. A ten moment, kiedy Joker wciska przycisk na pilocie, a początkowo nic się nie dzieje? Mechanizm zawiódł, a nerwowe stukanie w pilot i wzruszenie ramionami to spontaniczna reakcja, która idealnie wpisała się w nieprzewidywalną naturę Jokera. Nolan uznał to za tak doskonałe, że zostawił ten moment w filmie. Michael Caine zapomniał kwestii. Scena, w której Joker pojawia się na przyjęciu u Bruce'a Wayne'a, miała być początkowo bardziej dynamiczna. Alfred miał zareagować słownie. Gdy jednak Ledger ukazał się w drzwiach w swoim makijażu, z tą dziwną mimiką i niepokojącym śmiechem, Caine naprawdę się wystraszył. Zamiast wygłosić kwestię, po prostu zamarł w milczeniu, patrząc na Jokera szeroko otwartymi oczami. Nolan nie krzyknął „cięcie”. Uznał, że ta naturalna reakcja jest lepsza niż cokolwiek napisano w scenariuszu, więc wersja z milczeniem została w filmie. Christian Bale znany jest z absolutnego oddania roli, a podczas kręcenia The Dark Knight jego intensywność czasem wymykała się spod kontroli. Na próbach walk wczuwał się tak bardzo, że często trafiał statystów na serio. Bale przepraszał po każdym takim ujęciu, ale za chwilę znów wchodził w rolę i uderzał z pełną siłą. Ekipa mówiła, że walka z nim to było wyzwanie, a jedynym, który nie narzekał, był Ledger, który nic nie mówił, tylko przyjmował to jako część roli. Heath Ledger poświęcił się roli Jokera na poziomie, który zszokował nawet Hollywood. Jego obsesja nad głosem postaci to tylko jeden z wielu szaleńczo genialnych elementów jego przygotowań. Eksperymentował z głosem przez tygodnie, nagrywając siebie i testując różne tony. Chciał, by Joker brzmiał jak wściekły pies, który się śmieje. Niestabilny, nieprzewidywalny, czasem niemal histeryczny, a czasem śpiewający. Inspirował się narkotycznym bełkotem postaci Alexa z Mechanicznej Pomarańczy oraz chichotem szaleńców z dokumentów psychiatrycznych. Ekipa filmowa wspominała, że zamawiał kawę tym głosem, rozmawiał z reżyserem, a nawet dzwonił do przyjaciół jako Joker, za wszelką cenę nie chciał wyjść z roli. Nolan zakazał aktorom posiadania pełnych scenariuszy poza planem, aby uniknąć wycieków, zwłaszcza po incydencie z wyciekiem scenopisu Batman Begins.
Aktorzy dostawali tylko swoje strony z dialogami, często tuż przed sceną, a czasem Nolan wręcz dyktował im kwestie na ucho. Jedynym wyjątkiem był Ledger, który miał pełną swobodę. Nolan pozwalał mu ignorować scenariusz, zmieniać dialogi, a nawet samemu decydować, jak Joker się porusza. Przykładowo w scenie, gdy Joker grozi Rachel na przyjęciu, Ledger improwizował większość rozmowy, włączając nerwowe mlaskanie i nagłe zmiany tonu. Jego słynne "Why so serious?" też nie było w oryginalnym scenariuszu. To Ledger wymyślił to na planie, a Nolan uznał, że to zbyt dobre, by to wyciąć. Teraz ostatni i najbardziej przejmujący fakt związany z The Dark Knight. Heath Ledger nigdy nie zobaczył swojego kultowego Jokera na ekranie. Ledger zakończył zdjęcia do The Dark Knight latem dwa tysiące siódmego roku, ale nie doczekał nawet końca postprodukcji. Gdy The Dark Knight trafił do kin w lipcu dwa tysiące ósmego roku, Ledger był już legendą. Jego śmiech w trailerach wywoływał gęsią skórkę. W dwa tysiące dziewiątym roku otrzymał Oscara dla najlepszego aktora drugoplanowego. Jego rodzice i siostra odebrali statuetkę, mówiąc: Heath zainspirował was wszystkich tak jak nas. Christian Bale, który wygrywał w tej samej kategorii rok później za The Fighter, w przemówieniu powiedział: Żaden Oscar nie znaczy dla mnie tyle, co ten, który dostał Heath. I to tylko mała część niesamowitych faktów o Mrocznym Rycerzu. A wy, która ciekawostka zaskoczyła was najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. I jeśli kochacie takie historie zza kulis, kliknijcie suba.